Hej, hej kochani, z tej strony Paulina i witam Was ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, bierzemy pod lupę odzież wierzchnią, a dokładnie płaszcze na sezon jesień-zima. Prezentując każdy płaszcz, chciałabym pokazać Wam dwie propozycje stylizacji. Pierwsza z nich będzie elegancka, druga natomiast będzie mniej formalna, bardziej na luzie, taka, wiecie, do biegania po mieście. Tak więc jeżeli interesuje Was taka tematyka, zapraszam do subskrybowania kanału, żeby być ze mną na bieżąco. Komentujcie, klikajcie łapki w górę, a więc nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Mam na sobie pierwszą stylizację, pierwszą propozycję z białym płaszczem w roli głównej. Płaszcz pochodzi z Zary, jest to płaszczyk bawełniany, złamana biel i tutaj mamy propozycję elegancką. Mogli, mogłybyśmy spokojnie stworzyć taki total look w bieli, natomiast ja postanowiłam przełamać ten total look właśnie tymi śliwkowymi kozakami z mango. Jeżeli chodzi o ten płaszczyk, to jest płaszczyk typowy przejściowy, nie jest zbyt ciepły, bawełniany, ma pod spodem podszewkę i genialnie nadaje się na taki właśnie sezon przejściowy, na dość ciepłą jesień i można go naprawdę stylizować na wiele różnych sposobów. Uzupełnieniem tej stylizacji jest również biała torebka ze złotymi dodatkami. Mam też złote, złote kolczyki, tutaj złote guziki przy białej sukience. Moim zdaniem prezentuje się to bardzo dobrze. Ja bardzo lubię białe total look. Ja w ogóle wspaniale czuję się w takiej kolorystyce, w takiej odsłonie i bardzo lubię, lubię ten płaszcz. On jest z aktualnej kolekcji, więc bez problemu dostaniecie go w Zarze, jednak tak jak mówię, nie jest zbyt ciepły, to jest typowy płaszcz przejściowy, także tutaj nie będzie Wam, Was za bardzo, za bardzo grzał. Oczywiście rękawy długie, tutaj macie kieszonki, dwa guziki. Moim zdaniem, moim zdaniem prezentuje się to naprawdę fajnie, ja bardzo lubię ten płaszczyk, tak więc jeżeli e, lubicie białe płaszcze, bo tutaj słuchajcie, naprawdę trzeba na niego uważać, on się lubi brudzić jak to białe, jak to białe rzeczy, ale jeżeli lubicie tworzyć tego typu stylizacje składające się z takich białych, jasnych, total looków, to jak najbardziej Wam polecam. I kolejna odsłona dokładnie tego samego białego płaszczyka w bardziej luźnym wydaniu. Tutaj wystylizowałam go ze sweterkiem, białym swetrem bardzo cieplutkim, do tego spodnie w kratę oraz botki na niewielkim obcasie, bardzo wygodne, skórzane. Całość to Zara. I e, słuchajcie, ten płaszczyk możecie łączyć nie tylko z takimi bezpiecznymi, jasnymi kolorami, kolorami typu biel, beż, brąz, ale również z bardziej wyrazistymi e, odcieniami. Jeżeli lubicie się tak nosić, jak najbardziej. On przepięknie komponuje się również z mocniejszymi kolorami. I jak widzicie, możecie go spokojnie łączyć e, elegancko, ale też e, właśnie w zestawieniu ze swetrami. Genialnie wygląda również z bluzami sportowymi, do adidasów, po prostu fenomenalnie. I słuchajcie, co ważne, w tej eleganckiej odsłonie mówiłam Wam, że płaszczyk nie jest zbyt ciepły. Natomiast jeżeli ubierzecie się warstwowo, ubierzecie jakiś ciepły sweterek, na to jeszcze jakiś szal, to słuchajcie, spokojnie um, dacie radę na takie nawet niższe temperatury, natomiast absolutnie nie na zimę, tak jak już wspominałam wcześniej, on jest przejściowy, natomiast można go troszeczkę ocieplić właśnie zestawiając go z cieplejszymi swetrami. Kolejny płaszczyk to mój najnowszy nabytek i muszę Wam powiedzieć, że na jego punkcie przepadłam. <laughs> Płaszczyk pochodzi z Zary, jest oczywiście z najnowszej kolekcji. Jest to płaszcz ze sztucznego futerka i na stronie Zary znajdziecie go również w dwóch innych wersjach kolorystycznych, w odcieniu czekoladowym oraz w jasnym beżu. Ja wybrałam ten zielony, ponieważ, ponieważ stwierdziłam, że nie mam jeszcze takiego odcienia płaszcza w swojej szafie i może być to bardzo ciekawy, ciekawy kolor, który będzie przepięknie prezentował się z moimi styl-, stylizacjami i nie pomyliłam się, bo naprawdę kolor jest unikatowy, jest inny, więc fajnie wyróżniam się też na ulicy. I słuchajcie, oprócz tego, że płaszczyk prezentuje się fajnie, to dodatkowo jest bardzo ciepły. Ja miałam okazję testować go w chłodne dni i muszę Wam powiedzieć, że zdał on egzamin na piątkę. Jeżeli chodzi o krój płaszcza, to jest on dość prosty, długi. Z tyłu wygląda w ten sposób. Tutaj zapinany na guziki. Tutaj mamy niewielkie Klapy oraz, co ważne i na co ja zawsze zwracam uwagę, kieszenie. Ja zawsze do tych kieszeni, wiecie, ładuję telefon, klucze, coś, co mogę bardzo szybko wyciągnąć, więc tutaj jak najbardziej na plus. I tutaj, e, ta wersja bardziej elegancka. Zestawiłam sobie ten płaszczyk z golfikiem, z jasnym golfem właśnie, e, ze skórzanymi spodenkami, ze złotymi dodatkami, guzikami oraz z białymi kozakami. A teraz sprawdźmy, jak płaszczyk wygląda w wersji na luzie. Stylizacja bardziej na luzie, czyli płaszczyk w czarnym, w połączeniu z czarnym total lookiem, e, z butami na płaskiej podeszwie, ale dość wysokiej. Tutaj mamy mokasyny z Zary. Więcej mówię o nich w moim poprzednim filmiku, do którego Was oczywiście odsyłam. Płaszczyk zestawiłam również, e, z leginsami bardzo dopasowanymi. Leginsy są również z Zary, tutaj posiadają gumeczkę. Ja w takich leginsach chodziłam w podstawówce, więc tutaj też wracam się trosze-, troszeczkę do czasów, kiedy byłam mniejsza. E, no i, e, również body, mm, w czarnym kolorze z golfikiem. I słuchajcie, w ogóle uważam, że ten płaszcz, on prezentuje się przepięknie w połączeniu z czarnym total lookiem. Jakoś tak fajnie wygląda, jest on na pierwszym planie, nic go tutaj nie przytłacza, ale oczywiście łączymy go, e, z modnymi, z modnymi dodatkami, do tego czarna torebka i słuchajcie, możemy biegać po mieście cały dzień. Dajcie mi koniecznie znać, w której wersji ten płaszczyk podoba Wam się bardziej. Kolejny płaszczyk to znowu mój faworyt. Słuchajcie, ten płaszczyk jest nietypowy, ponieważ ma przepiękny kolor. Niebieskie takie odcienie baby blue to zdecydowanie moje kolory. One fenomenalnie wręcz, em, komponują się z blond włosami, więc blondynki jak najbardziej powinny się z tym kolorem zaprzyjaźnić. I jest to płaszcz z linii Handmade z Zary. Bardzo przyjemny, on posiada, e, w sobie wełnę, więc pomimo tego, że nie ma tutaj podszewki i wydaje się dość cienki, jest bardzo ciepły. Jeszcze w połączeniu z czymś grubszym pod spodem naprawdę daje radę i mocno grzeje. I tutaj jeżeli chodzi o wersję elegancką, wystylizowałam go z białym prążkowanym golfikiem. To są w zasadzie body, one są z H and M-u. Do tego, e, mini spódniczka w kratkę z Pull and Bear w takim odcieniu bieli oraz beżu. Ukochane długie kozaki z Zary z kwadratowym noskiem i z ciekawym obcasem oraz, e, z również ulubioną torebką z pięknym złotym łańcuchem, mm, takim jeansowym w wydaniu również z Zary. Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie. Ja ten płaszczyk, słuchajcie, uwielbiam. Tutaj macie zapięcia na guziczki, e, z boku kieszenie, z tyłu Prezentuje się w ten sposób. Długi, ciepły, czego chcieć więcej. Tworząc tą stylizację, moją myślą przewodnią było przełamanie tego może trochę infantylnego koloru baby blue z konkretnymi, masywnymi, takimi wyrazistymi dodatkami. Padło na kozaki z Zary, na traktorowej, mocnej, konkretnej podeszwie w, koloru w kolorze czarnym. Do tego dobrałam golf, golf w ciekawe, w ciekawe wzory w odcieniach bieli oraz czerni. I słuchajcie, na pierwszy rzut oka można by było pomyśleć, że takie zestawienie, czyli sweter oraz masywne buty, będą pasować tylko i wyłącznie na przykład do skórzanej ramoneski, tak? Tutaj być może wydaje się, że jest to połączenie dwóch styli. Tak też jest. Elegancki płaszcz w połączeniu z mocnymi mm, dodatkami, ale słuchajcie, ja chciałabym Was namawiać do tego, żebyśmy bawiły się modą, eksperymentowały, próbowały, mieszały różne style, ponieważ może z tego wyjść naprawdę fajny, fajny zestaw. Dajcie mi koniecznie znać, czy odważyłybyście się na tego typu połączenie i co myślicie o mieszaniu dwóch, dwóch styli, jeżeli chodzi o modowe zestawienia. Kolejny płaszczyk pochodzi z H M u i jest to najcieplejsza propozycja z dzisiejszego zestawienia. Jest to płaszczyk dość ciężki, ale słuchajcie, cieplutki, taki barankowy. Pod spodem ma taki przyjemny materiał, który również fajnie nas otula. Jest nam bardzo, ale to bardzo ciepło. Płaszczyk zapinany na guziki, tutaj posiadacie kieszonki, z boku również kieszonki bez zamka. Z tyłu prezentuje się w ten sposób. Tak jak już wspominałam, płaszczyk jest z H M u. Mega podobają mi się w nim również rękawy, są oversize'owe, więc pod spód ubierzecie również ciepły, gruby sweter, który dodatkowo Was będzie grzał. Do tego wiecie, jeszcze czapka, szalik, rękawiczki i spokojnie ten płaszczyk nada się z całą pewnością na zimę. Ja słuchajcie, teraz jak to nagrywam i tutaj stoję w tym, w tej temperaturze pokojowej, naprawdę <laughs> jest mi gorąco. Ja sobie go również sprawdziłam w niższych temperaturach i było mi bardzo ciepło, także jest to mój numer jeden na takie chłodniejsze, już takie zimne dni. Jak najbardziej się sprawdza, ogromnie polecam Wam ten płaszcz. On, słuchajcie, em, może być teraz na tych weekendowych wyprzedażach. W ogóle te wszystkie płaszcze, które Wam prezentuję, możecie polować na nie właśnie w najbliższy weekend. Zbliża się Black Friday, więc tutaj może uda się upolować płaszczyki w niższej cenie. I słuchajcie, jeżeli chodzi o zestawienie tego płaszczyka, połączyłam go tutaj z ze sweterkiem dość długim oraz z białymi kozakami. I słuchajcie, ja tutaj za wiele zmieniać nie będę. Za chwilkę pokażę Wam, jak jedna zmiana może sprawić, że nasza stylizacja z takiej eleganckiej stanie się bardziej luźna. Tą stylizacją, słuchajcie, chciałabym udowodnić, jak można w niewielki sposób zmienić naszą stylizację z elegancką na mniej formalną. Wystarczyła tutaj zmiana obuwia, dodatek w postaci takiej bardziej sportowej torebki i voilà, <laughs> gotowe. Zostawiłam ten sam sweter, oczywiście ten sam płaszczyk w roli głównej. Do tego dobrałam, e, masywne, toporne buty z Pull and Bear. Przepasałam się torebką z H and M-u. Jest ona dość niewielka, natomiast naprawdę bardzo pojemna. Ja uwielbiam ją łączyć w ty-, z tym płaszczem właśnie i te buty również uwielbiam w połączeniu z tym płaszczem. Moim zdaniem fajnie się to prezentuje na takie zimniejsze dni, może nawet dni z deszczem, ponieważ buty są, e, są na grubej podeszwie, nie jest zimno, nie przemakają, płaszczyk jest cieplutki, także tutaj całość na plus. Na sam koniec zostawiłam klasykę. Tutaj naprawdę klasa sama w sobie, czarny, długi płaszcz z konkretną domieszką wełny. Płaszcz jest bardzo ciepły, po bokach posiada rozporki, jest to aktualna kolekcja z Zary. I słuchajcie, jeżeli chodzi o ten płaszczyk, to standardowo otrzymacie go tutaj z zwykłym czarnym przewiązywanym paskiem. Pokażę go, pokażę Wam go za chwilę w kolejnej stylizacji. Tutaj natomiast zmieniłam pasek, ubrałam skórzany pasek z mocną, e, konkretną klamrą. Jest to pasek również z Zary. I słuchajcie, jeżeli chodzi o ten płaszcz, to jest to bardzo porządnie wykonany czarny, bardzo elegancki płaszcz. Oversize'owy, ja mam go w rozmiarze X S, więc tutaj możecie zobaczyć, on jest bardzo obszerny. Tak wygląda z tyłu. Tutaj macie po boku kieszenie. E, jeżeli chodzi o ten płaszcz, on ma pod spodem, e, podszewkę, jest bardzo ciepły, posiada tutaj konkretny procent wełny, więc spokojnie, e, nada się na zimę. Mm, pod spód zmieścicie jak najbardziej takie konkretne, też ciepłe swetry. I tutaj połączyłam ten płaszcz z białym golfikiem, białym wspomnianym paskiem oraz z białymi kozakami. Wygląda to bardzo klasycznie, elegancko. Co myślicie? I tutaj moja propozycja, Mniej formalna, w połączeniu ze swetrem, bardzo ciepłym, wełnianym, z takim ciekawym, warkoczowym splotem, z leginsami oraz z mokasynami. I tutaj możecie zobaczyć ten płaszcz z oryginalnym paskiem, w którym go po prostu kupicie. Tak się prezentuje i słuchajcie, jak ubierałam ten sweter, to jest sweter, jak już wspominałam, wełniany, więc przypomniałam sobie, że nie wspomniałam Wam o najważniejszej kwestii. Ten płaszcz bardzo, ale to bardzo obłazi. Jak to czarne płaszcze w zasadzie, ale słuchajcie, on naprawdę obłazi, trzeba uważać, z czym go łączymy, z czym, z czym go stylizujemy, bo można naprawdę zostawić na nim y, różne takie włoski i dodatki, które nie wyglądają fajnie. Mimo wszystko płaszcz godny polecenia, klasa sama w sobie, naprawdę długi, konkretny, ciepły płaszcz na jesień, na zimę jak najbardziej. Moi drodzy, to wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, który płaszczyk spodobał Wam się najbardziej i w której odsłonie. Koniecznie również napiszcie, jak lubicie stylizować eleganckie płaszcze, czy potraficie i lubicie stylizować je tak na sportowo, na luzie, czy jest to tylko i wyłącznie połączenie z eleganckimi butami i torebkami. Moi drodzy, zapraszam Was również do subskrybowania mojego kanału, żeby być ze mną na bieżąco. Odwiedzajcie również mój profil na Instagramie, tam pojawiają się prawie codziennie zdjęcia z inspiracjami modowymi. Mówimy również o strefie beauty, czyli e, pokazuję moje polecenia kosmetyczne. A teraz życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru. Widzimy się w kolejnych filmach.